Dzień dobry, z tej strony Adam Stanisław Czeczetkowicz z Polskiego Centrum Dialogu Narodowego oraz Komitetu Obywatelskiego Podlasie dwudziestego pierwszego wieku. Dzisiaj zajechaliśmy do Choroszczy. Słuchajcie, Choroszcz się jednoznacznie kojarzy wszystkim e, no, z Krzysztofem Kononowiczem, że ja wypróbowałem Krzyśka, no to jestem troszeczkę winny za to, ale Choroszcz to nie tylko e, Choroszcz, czyli ten, jak to się mówi, szpital psychiatryczny, ale też, słuchajcie, taki obiekt wodny, takie oczko wodne. Pierwszy raz w życiu tu jestem, chociaż yy, mieszkam na Podlasiu całe swoje życie, ale zobaczcie wokół, proszę pokazać całą infrastrukturę, co tu się dzieje. Normalnie są przebieralnie, yy, jest boisko, można grać w piłkę nożną, yy, ludzie, wszystko jest za darmo, jak można powiedzieć, wstęp wolny, jakaś tam instalacja typu, yy, prawda, nie wiem co ona ma oznaczać, ale to jest fontanna i ogólnie rzecz biorąc jest fajnie, a najfajniejsza jest pogoda, bo świeci słońce. Byliśmy dzisiaj w, wyjechaliśmy z Warszawy, byliśmy, słuchajcie, w Wyszkowie. W Wyszkowie poznaliśmy nowe miejsce, tu też nie byliśmy, tu można tam sobie grill zrobić, można jakiś koncert zagrać, pomoczyć nogi, a tu można nawet pokąpać się, co wam w tym momencie demonstruję. Na takie, na takie wyjazd, no po prostu jest bardzo fajnie. No i spotkałem tutaj kolegę, którego nie widziałem, grałem z nim trzydzieści lat temu w zespole Poseidon w piwnicy. No i pozdrawiam oczywiście Mariusza, który siedzi w domku i nigdzie się nie rusza, bo tak jest najtaniej. Sława wszystkim sklerusom. Pozdrawiam z Podlasia. Mówił do Państwa Adam Stanisław Czeczetkowicz. Cześć!